Hej, w tym odcinku pokażę Wam funkcję systemu Windows osiem, w tym wypadku osiem kropka jeden, która się nazywa Hyper-V, ponieważ miałem wiele zapytań. Wpisujecie tutaj Hyper ukośnik V, menadżer funkcji Hyper-V. Teraz, jeżeli na moim kanale wpiszecie Hyper-V, Hyper-V, to dostaniecie filmy, w jaki sposób to zainstalować i tak dalej. Dzisiaj Wam pokażę. Hyper-V umożliwia Wam uruchomienie systemu operacyjnego w tak zwanym trybie gościa, czyli moim głównym systemem operacyjnym jest na przykład w tym wypadku Windows osiem kropka jeden, natomiast tutaj mam system operacyjny, które mogę sobie uruchamiać. I na przykład mamy tutaj wersję Windows Server, więc na przykład chciałbym sobie go uruchomić, to naciskam dwa razy lewym klawiszem myszki, pojawia mi się okienko i teraz naciskam uruchom. I teraz zwróćcie uwagę, yy, uruchamia mi się system operacyjny. Oczywiście w zależności ile macie pamięci operacyjnej i jak silny procesor, to ten proces uruchamiania no, jest szybszy bądź wolniejszy. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, jak w trakcie uruchomienia tego mogę sobie uruchomić na przykład Windows, e, przepraszam, system Linux CentOS.
Funkcja Hyper-V jest, jest, domyśl, znaczy jest domyślnie niezainstalowana w systemie, musicie to doinstalować, się nazywa Hyper-V, więc obejrzyjcie, wpiszcie w wyszukiwaniu na moim kanale Hyper-V, Hyper-V, kreska V i tam zobaczycie, w jaki sposób zainstalować to na systemie, w tym wypadku osiem. Więc tutaj widzimy, że teraz podłączyłem się, teraz widzę, że Windows Server, o chwileczkę jeszcze, bo tutaj mi obraz zmieniło. Tak jak mówię, na początku to uruchomienie trwa zawsze, zawsze dłużej, ale widzimy już, że uruchamiam, uruchomi mi się Windows Server dwa tysiące dwanaście. Oczywiście mogę się zalogować. O, hasło nie pamiętam. No i widzimy, normalnie następuje logowanie się do systemu operacyjnego, w tym wypadku Windows Server, wersja dwa tysiące dwanaście, a tutaj w tle uruchomiony jest Linux CentOS. I za pomocą te, tego menadżera funkcji Hyper-V możecie sobie tworzyć różne maszyny. Na przykład tutaj macie po prawej stronie nowe. Jak naciśniecie klawiszem lewym, to możecie utworzyć nowy, nową maszynę wirtualną, nowy dysk twardy lub nową dyskietkę. Jeżeli naciśniecie maszyna wirtualna, to macie tutaj kreator nowej maszyny wirtualnej i krok po kroku będziecie mogli sobie utworzyć takie maszyny, jak ja tutaj utworzyłem. Czyli pobierając obraz na przykład w formacie I S O ze strony producenta, na przykład Microsoftu, jak pobieracie Windows Server dwa tysiące dwanaście, to ten obraz potem możecie tutaj prawy klawisz, ustawienia i tutaj macie rozruch urządzenia z C D. Tutaj macie różnego rodzaju rzeczy, które możecie dostosować. Na przykład możecie dostosować, ile ta maszyna wirtualna, w tym wypadku ten Windows, może mieć pamięci. Ja tu przeznaczyłem półtorej gigabajta. I dodawać możecie karty sieciowe i tak dalej. Po drugie, tutaj jest karta sieciowa podłączona do no, tak zwanego przełącznika wirtualnego, przełącznik, czyli switch w tym wypadku. Zamiast sprzętowej wersji Microsoft stworzył wirtualny. Działa to na podobnej zasadzie jak normalny przełącznik.
Więc po prostu zamiast normalnych kabli sieciowych, ponieważ mamy tu do czynienia z wirtualnymi systemami operacyjnymi, tak samo nie ma żadnych przewodów i tak dalej. Możecie się podłączyć do swojej sieci. Więc tutaj macie menadżer przełącznika wirtualnego i tutaj macie dostos- możecie dostosować albo utworzyć nowy przełącznik do sieci i eksperymentować sobie z nowymi. Więc ja tutaj podłączyłem ten przełącznik do swojej karty sieciowej i w ten, w tym, w ten sposób mój, moje urządzenie wielofunkcyjne, czyli router w domu, automatycznie nadaje adresy I P dla tych, dla tych systemów. I tu widzimy, Windows się uruchamia. Tak jak mówię, ten laptop, no teraz uruchomiłem dwie maszyny wirtualne, po drugie w tle jeszcze jest wykonywana pewna sprawa, więc troszeczkę wolniej chodzi. Więc tak jak mówię, do, do bawienia się w wirtualizację potrzebujecie dużo pamięci operacyjnej i żeby procesor był wolny na to, to wtedy możecie się bawić właśnie, na przykład przygotowywać się do certyfikatów i tak dalej. Tutaj macie już Linux. Widzicie, że tutaj na, na Linuxie ta myszka, ten kursor myszki nie wychodzi poza region tej, tego okna wirtualnej maszyny, więc musicie, tutaj na dole macie komentarz, nacisnąć trzeba, żeby aby zwolnić mysz, naciśnij Control, Alt i strzałka w lewo. W tym, w tym momencie mogę przechodzić do innych okienek. Jeżeli chodzi o Windows, no nie ma takiego problemu, widzicie, od razu automatycznie tutaj przechodzi. Więc widzicie, w tym wypadku uruchomiłem dwa systemy operacyjne plus oczywiście Windows osiem jeden w tle, czyli mój Windows ten, który jest tutaj w tle uruchomiony i jest podłączony do tych, więc nawet mógłbym się podłączyć do tego systemu w tym momencie. Czyli jakbym chciał na przykład użyć zdalnego, zdalnego pulpitu, na przykład połączenie pulpitu zdalnego, to bez problemu mógłbym się podłączyć. Więc tak to wygląda. W tym odcinku chciałem Wam pokazać, żebyście widzieli, jak to wygląda uruchamianie Hyper-V na systemie operacyjnym osiem kropka jeden. Trzymajcie się, hej.